Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Filipeq i tak, wróciłem e, ale na, na YouTube, ale na całe dwa tygodnie. Ale tak, e, e, od czego by tu zacząć, no? Mm, wróciłem, ale no, przez to, że jest u mnie współdzielona opieka pomiędzy rodzicami po rozwodzie, to teraz będę dwa tygodnie do tego mamy, z dostępem do konta, a potem będę dwa tygodnie u taty bez dostępu i, i będzie w zasadzie to się ciągnęło przez cały rok szkolny, ale da się tak żyć. Po prostu przez połowę czasu mnie nie będzie i tyle. No, a tak już, e, jak już wyjaśniłem temat, czemu mnie nie było, to co mam w planach teraz na kanał? No mianowicie teraz mam taki pomysł, że yy, właśnie Subnautica Below Zero seria z niej odstawię ją na później. Ym, a ten, y, zajmę się teraz bardziej serią z Dooma. Tyle, że robienie Dooma na sto procent jest strasznie ciężkie, ale to tam y, wytłumaczę w filmie. No to co? A, i jeszcze jedna rzecz. Planuję zacząć y, robić streamy, tyle że mam jeden monitor tylko, ale jakoś sobie poradzę. No, to jakby chyba na tyle, co nie? Widzimy się, a w zasadzie słyszymy się w następnym filmie. Cześć!